Pana ministra Wojciecha Jasińskiego. Bardzo serdecznie witamy pana posła, panią radną Sejmiku Wojewódzkiego Marię Gajewską. I rozumiem, że naszego kandydata na burmistrza nie trzeba przedstawiać. Proszę Państwa, no 24 marca, proszę Państwa, w zeszłym roku w Gostyninie rozpoczął swój objazd wielki po Polsce pan premier Jarosław Kaczyński. Mieliśmy zaszczyt być miastem, od którego zaczął się ten objazd. No dzisiaj, panie ministrze, zrobiliśmy przegląd kadr koło południa, prawda? No i okazało się, że jako miasto, jako powiat, no kompanię wystawiamy, kompanię, czyli jeżeli chodzi o kawalerię, to jest szwadron, a w starej Polsce to jest rota albo chorągiew. Także proszę prezesowi zameldować, że Gostynin chorągiew do boju wystawia, jest to ponad 70 kandydatów. No i prosimy o wsparcie, no i jakoś tam poprowadzenie tej chorągwi gostynińskiej. I bardzo proszę, panie ministrze, o zabranie głosu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam uprzejmie. Dziękuję panom za zorganizowanie tego spotkania. Szanowni Państwo, nie wiem, czy to się około 70 innych firm gospodarkę morską. My mamy w programie przywrócenie do Polski do morza. My musimy wykreować możliwość produkowania. Dzisiaj jeszcze nie wiemy, w jakiej to będzie formie i czy wszystkie stocznie w Polska musi być także terenem przemysłu stoczniowego. My dzisiaj przecież, proszę Państwa, stocznia, no to przecież wiemy o tym, że w istocie składa produkty wyprodukowane gdzie indziej. Stocznia jest, no ale to jest hutnictwo, to były silniki przecież u Cegielskiego, to były różnego rodzaju fabryki, gdzie przy okazji stoczni zbankrutowało około 70 innych firm.
Ja parafrazując, że może krew to nie, ale pot, łzy i co najważniejsze znój. Pot, łzy i znój na pewno czeka każdego z nas, jeżeli dostaniemy misję kierowania tym krajem, tym miastem. I miastem ościennym, i miastem ościennym. W związku z tym może panią Marlenę Mazurską jako pierwszą poprosimy tutaj o zaprezentowanie się jako kandydatkę naszą na burmistrza Gąbina.
Ale lepsze to niż...
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
Tego się nie spodziewałaś.
Panie doktorze, nie spodziewałam się.
Nie.
Szanowni Państwo, nazywam się Marlena Mazurska. Jestem szefową struktur gąbińskich Prawa i Sprawiedliwości. Jestem rok młodsza od waszego kandydata, Pawła.
Dobrze się składa.
Cała przyszłość przed wami.
To znaczy tak, doświadczenia w samorządzie nie mam, co jest mi wytykane bardzo często już. Jeszcze kampania na dobre nie ruszyła, a już jest mi to wytykane, jestem krytykowana, atakowana przez obecnego burmistrza, tak, podobno się boi mnie jak ognia.
No.
Także wszystko przede mną jeszcze. Na pewno będzie interesująca kampania. Ja mam wykształcenie wyższe ekonomiczne. Do tej pory doświadczenie swoje zawodowe zdobywałam w pracy w banku. Do kandydowania tak naprawdę, do tego, że kandyduję, skłoniła mnie w zasadzie jedna rzecz. Krytyczna ocena
Pesymistycznych o Polsce, że jestem młody, niedoświadczony, proszę Państwa, ale ja uważam, że to jest chyba też i mój taki chyba atut. Jestem młody, ale mam swoje pomysły, proszę Państwa. Jestem osobą uczciwą. Nikt mi nie może zarzucić, że kiedyś dokonałem jakiejś takiej niezbyt, jakby to powiedzieć,
trafionej inwestycji.
Przekrętu.
Dobrze, <laughs> przekrętu. Nigdy nie uczestniczyłem w żadnej szemranej inwestycji. Wtedy, kiedy uważałem, że coś jest nie tak, starałem się o tym głośno mówić. Proszę Państwa, tutaj wiele mówi się w takich kategoriach pesymistycznych o Polsce.
Pan Paweł Kalinowski to dobrze powiedział. Polska potrzebuje zmian. Dzisiaj chyba nikt nie ma wątpliwości, że się tego nie uda bez Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość jest jedyną siłą, która może Polskę zmienić. Naszym dwojgu kandydatom zarzucają młodość i niedoświadczenie. Ja powiem dla tych starszych, bo to w czasie jeszcze, jak to było na początku lat 90., dawno temu, młodzi nie pamiętają, Polityka pisała, że Mazowiecki wyrzuca z banków starych fachowców, że wyrzuca starych fachowców. Ci starzy fachowcy później doprowadzili do tego, że banki polskie zaczęły upadać, bo kredyty kradli. Były tak zwane złe kredyty, jak pamiętam. I to zrobili ci starzy fachowcy. Dzisiaj ci rzekomo doświadczeni samorządowcy po pierwsze traktują pieniądze publiczne jako swoją prywatną własność. I